Hola amigos, z tej strony Kacper Wośkowiak, Rower kropka org. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na piąty odcinek naszego rowerowego podcastu Viva La Vuelta, czyli serii, w której na bieżąco omawiamy wydarzenia z hiszpańskiej Vuelty. W tym odcinku skupimy się na etapach jedenastym i dwunastym. Prześledzimy sobie dwie fajne historie zawodników, którzy na tym wyścigu wygrali etapy, a na koniec zastanowimy się, co może przynieść najbliższy weekend, który zbliża się już wielkimi krokami. Na wstępie przypomnę Wam także o łapce w górze i subskrypcji. Jeśli doceniacie naszą pracę, to bardzo miły gest, który, który bardzo, bardzo doceniamy i za który bardzo, bardzo dziękujemy. Etap dwunasty, etap zakończony na podjeździe Peñas Blancas Estepona, przyniósł nam zwycięstwo Richarda Carapaza z bardzo, bardzo licznej ucieczki, trzydziestodwuosobowej ucieczki. Ekwadorczyk uprzedził Wilco Keldermana, a Jay Vine, lider klasyfikacji górskiej, po raz pierwszy pokazał, że jest także człowiekiem, no i miał dzisiaj kryzys i ostatecznie skończył ten etap dopiero na siódmej pozycji, co jak na jego formę z pierwszego tygodnia, no, było dopiero siódmą pozycją. Natomiast w grupie faworytów nie działo się za wiele. Zaatakował Enric Mas po raz pierwszy na tegorocznej Vuelcie, to warto odnotowania, bo Mas do tej pory jechał jak Mas, czyli masował, jechał spokojnie, a teraz zdecydował się na pierwszy, bardziej ofensywny krok. Na czele widzieliśmy także pomocników Primoża Rogliča, ale to Remco Evenepoel przyprowadził taką małą grupę faworytów, do której obok tej trójki, którą wymieniłem, złapał się także Juan Ayuso. Już na samych ostatnich dwustu metrach stracił trochę Carlos Rodriguez z Ineos, który pokazał słabość. I tam gdzieś między tą, między tą czwórką a Carlosem Rodriguezem przejechał także Miguel Angel Lopez, który przeskoczył w klasyfikacji generalnej João Almeida, który dzisiaj oczywiście po raz kolejny stracił. Widać, że Portugalczyk nie jest w najwyższej dyspozycji na tegorocznej Vuelcie. Warto powiedzieć troszeczkę o Wilco Keldermanie, który zdecydował się dzisiaj na akcję ofensywną, zabranie się do ucieczki. Na podjeździe tempo przez długi czas dyktował jego pomocnik Matteo Fabbro, no i to przyniosło mu awans na szóste miejsce w generalce. Nie wiem, czy będzie w stanie obronić chociaż to, powiedzmy, miejsce w czołowej dziesiątce, ale na pewno dodało to troszkę pikanterii, bo przez moment y, Holender wskakiwał nawet na drugie miejsce za plecami Remco Evenepoela. Oczywiście już na samym podjeździe y, ucieczka trochę straciła i no, wylądował na tej szóstej pozycji za plecami tej, powiedzmy, czołowej, czołowej piątki, najlepszej piątki tego wyścigu, y, szóstki, gdyby nie to, że wypadł y, Simon Yates, o czym powiemy w jednej z następnych sekcji. Jednak tak naprawdę obok walki faworytów kluczowym wydarzeniem tego etapu mogła być kraksa Remco Evenepoela, który przewrócił się na jednym z zakrętów czterdzieści pięć kilometrów przed metą. Peleton zwolnił, nie atakowali lidera, to bardzo fajny gest, powrót do takich starych czasów, powiedzmy.
Natomiast Remco podjechał do dyrektora wyścigu i coś tam z nim e, rozmawiał. Tematem tej rozmowy był jakiś motocykl, który był, który był zaparkowany przy drodze i najprawdopodobniej to on spowodował kraksę Remco Evenepoela, nie licząc oczywiście tego, że młody Belg chciał ten zakręt wziąć troszeczkę za wąsko, no i się na tym e, przeliczył. Miał szlify na udzie, na prawym udzie bodajże i troszeczkę rozbite kolano, no ale na podjeździe nie pokazał żadnej słabości, no i być może nawet ta kraksa nie przeszkodzi mu w walce o zwycięstwo w całym wyścigu, no bo też upadł troszeczkę inaczej niż Julian Alaphilippe na etapie jedenastym. Francuz się wycofał, mistrz świata już w tym wyścigu nie jedzie, ważny pomocnik Evenepoela, natomiast Evenepoel upadł troszeczkę bardziej umiejętnie, bo ochronił ten bark i no, jeśli nie udo, no to e, jego zdrowie powinno być no, na dobrym poziomie, że tak powiem. I też dużo osób mówi, że ekipa Quickstepu jest osłabiona po stracie Juliana Alaphilippa. Jest osłabiona, ale to nie znaczy, że jest słaba, bo dzisiaj w końcówce widzieliśmy, że po tym jak na czoło wyszli kolarze Movistaru i Jumbo-Visma, którzy chcieli podyktować mocniejsze tempo, to nagle w peletonie najwięcej zawodników miała ekipa Quickstepu. Był tam Ilan Van Wilder, był Louis Vervaeke, który jechał w ucieczce, był także Fausto Masnada, więc no chyba nie ma czym się przejmować. Evenepoel ma naprawdę porządną obstawę, na płaskim ubezpiecza, je, ubezpiecza przede wszystkim Remi Cavagna. No i bez jakiejś bardziej odważnej próby, bez przeprowadzania takiej no, szarży, powiedzmy, w stylu Fuente Dé i Alberto Contadora z Vuelty dwa tysiące dwunastego będzie bardzo ciężko chociaż zagrozić pozycji Remco Evenepoela, który ma naprawdę solidny zespół i nawet strata Juliana Alaphilippa nie powinna mu w tym jakoś bardzo przeszkodzić, ale w tej jednej kwestii, o której chciałem powiedzieć przed etapem, przed dzisiejszym etapem, mu przeszkodziła, czyli właśnie w umiejętnym zjeżdżaniu, bo Alaphilippe jest mistrzem zjazdu i dzisiaj widzieliśmy, że Remco ta noga potknęła się właśnie na zjeździe. Oby ta kraksa na losy wyścigu nie wpłynęła. W środowe popołudnie oglądaliśmy najłatwiejszy i chyba najbardziej monotonny odcinek hiszpańskiej Vuelty. Na plaży niedaleko Cabo de Gata wygrał Kaden Groves, który na kresce uprzedził Daniego Van Poppela i mistrza Belgii Tima Merliera. Koledzy Grovesa ustawili mocny pociąg złożony z samych czasowców i specjalistów od czterech kilometrów z toru. Niebiescy rządzili niepodzielnie w peletonie, a Groves jechał komfortowo za ich plecami, kiedy pozostali sprinterzy albo musieli szukać swoich rozprowadzających, albo przeciskać się w tłumie innych zespołów, no w tym także tych teamów głównych faworytów, bo oni zawsze na wielkich turach wychodzą na czoło peletonu, aby otrzymać bezpieczną pozycję dla swoich liderów. Kapitalną zmianę dał Kelland O'Brien, który wyszedł na czoło trzy kilometry przed metą, a sprowadzenie odbił dopiero po przejechaniu bramy z czerwonym trójkątem oznaczającej ostatni kilometr. Australijczyk umiejętnie wypuszczał kolarzy innych ekip, między innymi Alpecin Deceuninck, ustawiając pociąg zaraz za nimi i oszczędzając energię na finał. Jako pierwszy sprint rozpoczął John Degenkolb, za którym poszedł Juan Sebastian Molano. Kolumbijczyk zgubił z koła swojego sprintera Pascala Ackermanna I dlatego postanowił finiszować na własną rękę po tym, jak obejrzał się za siebie. Groves szybko nabrał prędkości, znalazł uliczkę po prawej stronie jezdni i sto metrów przed metą objął prowadzenie, którego nie oddał do samej kreski. To był naprawdę popisowy sprint, no mimo że ten atak Degenkolba mocno zaskoczył pozostałych i było blisko, żeby ktoś zamknął mu drogę. W redakcji rowerów zapanowała nieukrywana radość. Dokładnie na ten dzień zaplanowaliśmy z Pawłem, moim redakcyjnym kolegą, publikację wywiadu z Grovesem, licząc na jego dobry wynik. A on wygrał. Link do rozmowy znajdziecie oczywiście w opisie, tam także dowiecie się, co Groves powiedział już na mecie tego etapu. Co ciekawe, Groves ma już podpisany kontrakt na przyszły rok z ekipą Alpecin Deceuninck, gdzie zastąpi na pozycji takiego powiedzmy drugiego sprintera za Jasperem Philipsenem, zastąpi Tima Merliera, ale mimo tego jego obecny zespół nadal na niego stawia. To bardzo fajny gest, choć oczywiście to po prostu poszukiwanie punktów U C I. To był no jednak słodko-gorzki dzień dla Team Bike Exchange Jayco, właśnie jeśli chodzi o ten ranking U C I. Rano australijska ekipa poinformowała o wycofaniu ich lidera, piątego w generalce Simona Yatesa, który pojechał naprawdę świetną czasówkę i wydawało się, że no jeszcze, jeszcze będzie lepszy w tym wyścigu i jego forma będzie się budować na przestrzeni kolejnych etapów. Brytyjczyk wykazał symptomy choroby, mówię oczywiście o covidzie, jego dalsza jazda mijała się po prostu z celem, no bo mógłby i zakażać swoich kolegów, no i także no, nie czuł się po prostu dobrze. To duża strata dla zespołu z Antypodów, no, który cały czas walczy o utrzymanie w World Tourze i nie jest na bezpiecznej pozycji, bo Lotto Soudal cały czas zyskuje, no jeśli wyprzedzą Bike Exchange czy Education First albo nawet Movistar, no to mogą się w tym World Tourze utrzymać. Tego dnia wypadł także inny kolarz z czołowej dziesiątki, jadący swoją życiówkę w Grand Tourze, Paweł Sivakov. On kiedyś był wysoko na Giro d'Italia, gdzie zmieścił się oczywiście w dziesiątce, ale teraz po prostu wydawał się być w lepszej formie. Pojechał też świetną czasówkę, chyba swoją najlepszą w karierze. No i także jak Yates z wyścigiem się już niestety przez chorobę pożegnał. A teraz jeszcze powróćmy do wydarzeń ubiegłego tygodnia. W niedzielę swój największy triumf w długiej karierze odniósł Louis Meintjes. Doświadczony Afrykaner zabrał się do ucieczki dnia, bo w generalce przestał się liczyć w grze o coś więcej niż przełom pierwszej dziesiątki. Peleton grupę odpuścił. Na stromej, ale krótkiej wspinaczce Les Praeres Nava trzydziestolatek narzucił równe tempo od samego dołu. Szybko zerwał rywali i ruszył w pogoń za prowadzącą dwójką, która odjechała wcześniej, to byli Jimmy Janssens i Samuele Battistella. Ich także dopadł, szybko wyprzedził, a potem mógł już tylko obmyślać plan świętowania na mecie. W tym sezonie Meintjes przechodzi renesans formy, a być może nawet jej pik. Już w zeszłym roku po przejściu do Intermarché dał oznaki, takie pierwsze oznaki lepszej dyspozycji. Widocznie w belgijskiej ekipie odnalazł swoje miejsce w zawodowym peletonie i odpowiedni rytm pracy. No przede wszystkim też co sezon nie musiał się obawiać o kontrakt, bo gdy jeździł w Dimension Data, czy innych, czy w tym zespole pod po prostu inną nazwą, no co roku przyszłość była wtedy bardzo, bardzo niepewna.
Afrykaner przełamał nawet licznik zwycięstw. Najpierw wygrał górski klasyk Giro dell'Appennino, rozgrywany na początku czerwca, a teraz etap Vuelty. W międzyczasie był siódmy w Tour de France, gdzie wskoczył do tej czołówki po ucieczce, ale też potem prezentował naprawdę dobrą, równą formę. Był także szósty w Criterium du Dauphiné, gdzie była dosyć długa czasówka. Wcześniej, wcześniej na początku sezonu był trzeci w Giro di Sicilia. To doskonały przykład tego, że nigdy nie można się poddawać, nawet będąc w trudnej sytuacji i przez wiele lat próbując odnaleźć swoją formę. I trzymamy kciuki, żeby Meintjes także w przyszłym roku pokazał się z takiej świetnej strony jak teraz. Na koniec tego odcinka pomówmy trochę o przyszłości. W piątek czeka nas kolejny naleśnik, teraz trochę bardziej pofałdowany i tym razem także z bardziej wymagającą końcówką. sto sześćdziesiąt osiem kilometrów połączy miasta Ronda i Montilla, górskich premii zabraknie. To typowy transferowy odcinek oddzielający yy, górskie etapy na wielkich turach. Końcówka sprawdzi nogi najszybszych kolarzy. Ostatnie kilometry prowadzą po lekkim nachyleniu, które będzie szczególnie odczuwane między czwartym a trzecim kilometrem przed metą. To będzie średnio sześć procent i sama końcówka, sam finish też będzie prowadził po nachyleniu no około cztery procent. Głównym faworytem wydaje się jadący w zielonej koszulce Mads Pedersen, ale nie należy lekceważyć Daniego Van Poppela, Kadena Grovesa, Pascala Ackermanna, Briana Coquarda czy nawet Primoża Rogliča. Przy innym scenariuszu, czyli ucieczce, stawiamy na Freda Wrighta, który jest w bardzo dobrej formie, Roberta Stannarda, Luis Sancheza albo Daryla Impeya, ale jak wiemy, no, ucieczki rządzą się swoimi prawami i tak naprawdę każdy, na, taki, na takim profilu szczególnie każdy z uciekinierów będzie miał swoją szansę wygrać, tym bardziej jeśli ktoś z nich odważy się na jakąś akcję z wyprzedzeniem. Tak już wiemy, że zespoły tych sprinterów, tych niewielu sprinterów, którzy pozostali w wyścigu, są no, uszczuplone, ich siły maleją i nie wiadomo, czy będą w stanie skontrolować troszeczkę lepszą ucieczkę niż była na etapie jedenastym, gdzie odjechali kolarze tylko tych hiszpańskich zaproszonych tutaj ekip na wyścig. Jeśli będziemy oglądać podobną ucieczkę jak na etapie siódmym, no to wtedy no, dogonienie takiej grupy będzie naprawdę, naprawdę sporym wyzwaniem dla zmęczonych pomocników. W weekend peleton Vuelty wjedzie w wysokie góry. Na początek, czyli w sobotę, organizatorzy przygotowali rozgrzewkę, aby zmęczyć nogi liderów, ale spokojnie myślę, że akcji nie zabraknie. Etap wystartuje z Montoro, a zakończy się wspinaczką na Sierra de la Pandera. Finałowy podjazd liczy sobie nieco ponad osiem kilometrów o średnim nachyleniu siedem przecinek osiem procent. Poprzedzi go inny podjazd, także stromy Puerto de los Villares. W niedzielę kolarze zmierzą się z królewskim etapem tej odsłony hiszpańskiej Vuelty. Liczy tylko sto pięćdziesiąt trzy kilometry, ale peleton wjedzie na ponad dwa tysiące metrów nad poziomem morza. To taka granica, która często niektórych kolarzy odcina z prądu. Losy generalki rozstrzygną się na podjeździe Alto Hoya de la Mora w paśmie górskim Sierra Nevada. Ten gigant liczy dziewiętnaście kilometrów o średnim nachyleniu siedem przecinek dziewięć procent. Tutaj ten teren może należeć do Miguela Angela Lopeza, który zawsze na takich podjazdach zyskuje kilka procent nad swoimi rywalami.
Ale czy Evenepoel wytrzyma, czy nie odczuje skutków kraksy? Przekonamy się oczywiście w weekend, teraz nie będziemy gdybać. Tym akcentem chciałbym Wam podziękować bardzo serdecznie za uwagę. Mówił Kacper Wośkowiak, Rowery kropka org. Następny raz usłyszymy się właśnie w niedzielę po etapie na Sierra Nevada. Zostawcie nam łapkę w górę, subskrypcję. Dzięki, cześć i do usłyszenia.